Cześć, moi drodzy, witam was prawdopodobnie w ostatnim odcinku z serii The Blair Witch Volume 2 Coffin Rock. Jak zapewne pamiętacie, albo i nie, ja miałem dłuższą przerwę, to znaczy wy nie wiecie, ale ja wiem, że miałem dłuższą przerwę od nagrywania i teraz po prostu będę musiał sobie to wszystko po prostu przypomnieć. Nie wiem, co tu się dzieje, nie wiem, co tu właściwie trzeba zrobić. Ja może najpierw rozejrzę się w okolicy, co tu się dzieje, bo może ciekawego coś się dowiem. A jeżeli nie, no to po prostu się wrócę. O kurde, chyba widziałem ducha. O shit. O shit. Ty, ale go zakręciłem. A tu coś jest.
I want to play with you, but the bad man makes me play bad.
Aha. A tu duch był jakiś. Czy mam zastrzelić? Czy mam cię, koleżanko, zastrzelić? Albo coś zrobić? Halo? Zaraz, czekajcie, bo może ja tu będę miał coś ciekawego? Nie? Odganiam cię, zły demonie.
Wanna hold hands?
Odejdź, maszkaro. Nie mam nic więcej? A może jakbym to schował i coś... Coś... A co ty robisz? Ty niedobra dziewucho. Dobra, ja to wezmę sobie spluwę. O kurde. Ojej, oj, oj, oj. Nie podoba mi się to, że ten duszek tej całej dziewczynki tutaj biega wokół tych stosów kamieni. Wydaje mi się, że ja coś tutaj... A właśnie! Mam taki pomysł. Może trzeba... <clears throat> Przepraszam. Może trzeba wziąć tego króliczka i dać jej. I może się wtedy coś ocknie. Nie wiem, taki pomysł padłem. To jest królicka? Tylko mnie nie atakuj. Chyba że to trzeba w dobrym momencie zrobić. No weź królicka. Ty kurde. Niedobrze, niedobrze. A trąbkę chcesz?
Cut it out! It tickles!
Łaskocze?
Cut it out! It tickles!
Coś musi być na rzeczy. A to? Nie. Dobra, ja sprawdzę, wiecie co? Może coś innego, ale tak jak mówię, ja pierwszy raz gram w tę część, więc jeżeli coś nie wiem, no to musicie brać pod uwagę to, że
Your efforts are in vain. You will never succeed in time.
Musicie brać pod uwagę to, że ja tutaj wszystkiego próbuję. W ogóle to jest jakaś ręka. Chcesz króliczka? Nie, a trąbkę? Trąbkę. Też nie. Czekajcie, co? O co tu może chodzić? Coś na pewno tutaj trzeba zrobić. O kurde. Ała! O kurde, żebym wlazł. Coś tu trzeba, kurde, zrobić, tylko... Pytanie brzmi co? Na pewno do niej nie strzelać. Krzyż nie działa. A tu jest jeszcze coś. Coś tu musi być.
Don't come any closer, mister. He'll make me do something terrible.
O kurde. Odejdź ty. Może ty chcesz miśka? Chcesz miśka? No tu stoi cały czas najgorzej. Noż kurde, co za dziewucha. No, nie mogę nic zrobić.
That bad man doesn't like smelly things.
Sama cuchniesz. Weźmy może sprawdźmy... Kurczę. Rękę?
Why are you doing that?
Coś tu kurde musi być. Coś tu kurde musi się dziać, ale... Pytanie brzmi co?
Play your game, soldier. You will fail.
No bo jak do niej strzelę, to wiadomo, że będzie koniec, więc to jest bez sensu. Ją bariera chroni, więc tutaj też nic nie mogę zrobić. Bo to mnie trochę dobija. O, co się dzieje? O kurde. A, czyli dobrze. Czyli tu trzeba dać rączkę, a tam chyba trzeba dać miśka. Kurde, jakby mi się to udało.
Please hurry, mister. He's almost finished.
Dobra, dobra, spieszę się, raczej się staram. Aha. Chwila, chwila, chwila. O kurka wodna. O. Jest tu. Zniknął?
Czyli to tak, chyba muszę się gdzieś dalej cofnąć. O, tu jest ten stos. Jezus Maria. Ale zobaczmy, czy trąbkę.
Stay away. I don't want to hurt you, but I gots to.
Trąbkę.
<laughs> You're funny. <laughs> That won't work.
Nie zadziała? No to może króliczek. Oj.
<laughs> You're funny. <laughs> That won't work.
No to przestań mnie bić.
I'm in my special place. The bad man says I have to keep you out.
Dobra, ja może zapiszę sobie na wszelki wypadek. Weźmiemy króliczka. Kurde, króliczek nie. Jezus. Trąbka? Jest i trąbka. Okej. Kolejne wyzwolenie. <coughs> Jezus Maria. Aż dostaję gęsiej skórki. Dobra. Jezus Maria, nie ma to jak nagrywać w nocy takie gry. Chyba pierwszy i ostatni raz. Kurde, ale trzepie tą grzechotką. I teraz ostatni element, tak mi się wydaje, chyba że jeszcze trzeba będzie położyć nie króliczka, a to coś, co się nazywa te... Cholera, te z zioła uzdrawiające, czy jakoś tak? No to spać. Aha, teraz to. Może tu? No kurde, no. To za dziadyga. A to? Zadziała?
It is too late, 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 it is too late.
Mhm. Nie mam już tutaj innych rzeczy, bo to jest latarka. Prawda? Czy to nie jest latarka? Nie no, latarka. Wygląda, że to jest latarka. Chyba że faktycznie to nie jest latarka i muszę to dać. Cholera wie.
Da się tu wejść?
I'm not finished here yet. I'm not finished here yet. I'm not finished here yet. I'm not finished here yet.
No to ja wiem o tym.
I'm not finished here yet.
To nie musisz tyle razy to powtarzać. Wow. Kurde, jaka opętana ręka. Bo tam dalej co jest? Nic chyba. Chyba że faktycznie to trzeba włożyć, no nie wiem. A jednak. Wow. O kurde.
Please hurry, mister! He's almost finished!
Oho. Nie wiedziałem, że tu jest na czas to wszystko. Dobra, mamy minutkę, żeby do niej dotrzeć. Jak się Lazarus nigdzie nie zaczepi, tak jak tutaj, to będzie dobrze. 45 sekund prawie. Jestem coraz bliżej. Trzeba jej dać miśka, no bo to jest ostateczne rozwiązanie. A szkoda, że tej lampy nie zauważyłem, bo ja myślałem, że to jest ta lampa, którą ja tutaj noszę, o właśnie i tak rozświetlam. Dobra, dam ci miśka. Proszę.
My doll! Mister? Hurry, I can't hold him long.
Stop, soldier! Do not prevent my coming!
My name is Robert McNichol.
You okay, mister?
Run, girl. Go back to your grandmother. I can't hold him long. He's killing me.
But you're...
Run!
Your soul will rot forever. You cannot contain my essence for more than a few minutes before it consumes you.
Co tu się od... Ja nie... Nieważne. Odpierdziela. Nawet wiem, gdzie on uciekł. Zaraz trafi z tymi rękoma. No pokażcie się już. Co, teraz nie chcecie? Boicie się? O. Shit. Szybko zaraz. O. O matko, co tu zrobić? Dobra, paczko kul. Muszę uważać na to wszystko. Pyk. Szybciej, szybciej, przeładowuj. Życie, życie, życie. No nie no. Będzie mnie to dobijać bardzo. Dobra, od razu zapiszę. Coraz gorzej. Nie to, ma być krzyż. To muszę cofnąć. Krzyż, krzyż. Aha, krzyż mi się skończył? A nie jest, dobra. Uło. Oho. Odejdź. Maszkaro. Czy tu się da wejść? O, dało się w końcu. Czyli dobrze robię. Aha. A kysz. Okej. Zmiana. Wow, wow, wow. Trochę nie... Jakby to ująć. Nie podobają mi się te ujęcia kamery. Ale jest życie chyba. Uwaga. Już to szybko. Uciekaj. Aha. No przecież trzeba tam pójść. Co ty odwalasz? No nie, nie wierzę w to. O!
No, idziesz tu czy nie? Jezus. O, tutaj mam iść? O! A, faktycznie, tu. Aha. Stary niedźwiedź mocno śpi. Co tu się dzieje? Ale nie jestem pewny, czy to czasem... Co tam się dzieje, bo ja nie widzę. Aha. Ojejku. Nie, to było głupie. <laughs> Bo... Najgorzej, że... Ty? No wyciągaj ten krzyż. Fajnie, że byłem pierwszy z tym krzyżem. Jak wrzeszczy. Nie. No tu tak chrapie. Masakra. Co się dzieje dalej? Aha. Nie no, świetnie. Mam jakieś życie? Niby mam. Jezus Maria. Szczerze? Nie będę owijał bawełnę. Denerwuje mnie ten ostatni już poziom, który jest... No i... <laughs> Gość nie umie namierzyć z pistoleta tej ręki. Uuu, wyjście. O Jezus. O. No krzyż weź. Aha, nie możesz wziąć... Jezu, jak to jest... No idź stąd. Już pójdziesz? No. Oho. Aha, zarąbiście. Jak Terminator. The Dog. Terminated. Dobrze, to już ostatni odcinek. Szczerze powiedziawszy, wiecie?
Szczerze powiedziawszy, ja już mam dosyć Blair Witch. Ja wiem, że to się fajnie ogląda. Terminated. Terminated. Ale niestety kamery, umiejscowienie kamer i tak dalej, to już nie dla mnie, więc od razu na wstępie mówię, że to jest ostatnia część, którą nagrywam, więc jeżeli będzie zapytanie, czy będzie część trzecia Blair Witcha, odpowiem nie, nie będzie. Coś tam chrapie. W ogóle zapisałem? Chyba tak, ale na wszelki wypadek. A, to nie tu. Tu ktoś śpi. Ale chrapie? Tylko jestem ciekaw. Ło, ło, ło. Okej. No i nie mam życia. Do odnowy. Co mi się bardzo nie podoba. Czy tutaj mam iść? Czy w drugą stronę? No raczej tutaj nie. To jest zawalone. Terminated. Sarah Connor. Terminated. Piu, piu. Nic tu nie ma. Oho. No ciekawie, ciekawie. Dobra, wyciągam od razu z... Aha. Co tu się dzieje?
You've got him inside of you now. You are going to die.
Czemu mam wrażenie, że to jest chata Rusty Napara? Strasznie to jest podobne. To na górę mam iść? Ej, przecież to jest... Przecież to jest chata Rusty Napara. O, ja cię kręcę. Ja. Ale czadowo. Smoki! Czadowo. Ale te śmiechy trochę creepy. No, co tam mówisz? Co to za śmieszki, hiszki, heheszki, eszyszki? Kurde, ale ja jestem skopcony równo.
Why are you so afraid to face me?
O kurka wodna. Dobra, dobra. Co to się dzieje? Oho.
Odejdź. Kurde. Ech. Aż kurde, no. O. O? Żebym go w końcu gdzieś zagonił w ślepy róg? Gdzie jesteś, Steinben? Tu warczysz?
No, you don't know what you have done! No! No!
Hush now. You're okay. You're in a place of healing.
You.
Calm yourself. You've been shot in the head. You must remain calm.
But...
It's all right now, Lieutenant. You're going to be just fine.
I to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że podobała wam się seria z The Blair Witch Volume 2 Coffin Rock. Mam nadzieję, że, jakby to powiedzieć, zaspokoiłem wasze potrzeby pod względem serii z Blair Witch. Dlaczego nie zrobię części trzeciej? Mianowicie z kilku powodów. Po pierwsze, tak jak kiedyś wspominałem, część trzecia zupełnie ma inny klimat, nie odzwierciedlający części pierwszej i drugiej. To jest zupełnie coś innego. Jeżeli nie wierzycie, możecie sami zobaczyć sobie na jakichś tam gameplayach i tak dalej. Poza tym część trzecia jest o tyle trochę kijowo zrobiona, że to jest na takiej zasadzie, że trzeba cały czas się wracać z punktu A do punktu B i z punktu B do punktu A. Jeszcze gorzej niż to było w przypadku pierwszej części. Poza tym podobno część trzecia bardzo długo się wczytuje. Nie wiem dlaczego, ponieważ jest to ten sam silnik graficzny co w pozostałych częściach. Niemniej jednak, powiem wam szczerze, część trzecia nie jest aż taka fajna pod względem gameplayowym. Wiadomo, to jest ten sam silnik i tak dalej, i tak dalej, ale to już nie jest to samo. Ja kiedyś, kiedy kupiłem pierwszy raz tą grę i przeszedłem, szczerze mówiąc, czułem się rozczarowany i musiałem niestety przy przechodzeniu pewnych poziomów wpisywać kody na nieśmiertelność i na wszystkie bronie, bo po prostu nie było rady przejść. Także mam nadzieję, że tę przygodę zakończymy sobie na dwóch częściach.
Bo w sumie powiedziawszy, część trzecia niewiele tam opowiada. Nie jest za specjalnie, jakby to powiedzieć, takim horrorem. Bardziej bym powiedział, nie wiem. Nie wiem w sumie właśnie. O, Jerry Wolski. Online support. Ciekawe, czy można do niego jeszcze napisać. No i w sumie to byłoby na tyle, moi drodzy. Także dzięki za obejrzenie tej serii i trzymajcie się. Cześć.